Doświadczeniami wymieniają się tutaj przedstawiciele banków, ale także sektora handlowego i innych instytucji finansowych zainteresowanych rozwojem między innymi płatności mobilnych, które obecnie stanowią niewielki w sumie fragment rynku, ale głęboko wierzą, że kiedyś w przyszłości stanie się to bardzo dochodowy biznes. Skupia osoby, które decydują o przyszłości polskiego rynku, o tym, w jaki sposób i jakimi metodami będziemy w przyszłości płacili.
W Polsce możemy mówić o świetnym rozwoju płatności zbliżeniowych i te płatności bezgotówkowe oczywiście w największym stopniu dotychczas to były płatności kartami stykowo, czyli kartami plastikowymi w terminalu, ale już bardzo duża część z nich staje się płatnościami bezstykowymi. Kolejny krok to najprawdopodobniej, czy, czy właściwie możemy powiedzieć już na pewno, przejście do wykorzystania urządzeń innych niż karta plastikowa, czyli urządzeń mobilnych, takich jak telefony, może zegarki, może jeszcze inne.
Myślę, że no, na pewno trzeba iść z falą tych innowacji technologicznych. Przy czym no, nie każda innowacja, nawet najbardziej taka poruszająca wyobraźnię w postaci jakiejś prezentacji czy case study, od razu się przerodzi w biznes. A więc też trzeba uważać, żeby wybierać takie innowacje, które rzeczywiście zaspokajają potrzeby klientów i są możliwe do wdrożenia w taki sposób, żeby można było na nich zarobić, można było tak w sposób trwały działać.
Klienci dzisiaj poprzez ten powszechny dostęp do informacji są coraz bardziej świadomi. Świadomi, a więc wybierają te rozwiązania, które dają rzeczywistą wartość. Jaka ta wartość jest, ona jest bardzo różna, natomiast to jest ta duża zmiana, która, która się dokonała. Klienci podejmują świadomych wyborów.
Dzisiaj kluczowi merchanci w, w Polsce, tak? Mówię tutaj głównie o polskim rynku, bo ten polski rynek jest o tyle charakterystyczny, że płatności online'owe, które są dobre do robienia na komputerze, jest to wciąż przekierowanie do banku. Bardzo ciężko jest sobie wyobrazić taką transakcję na telefonie. Więc musimy ten potencjał wykorzystać w ten sposób, żeby upraszczać i wychodzić naprzeciw oczekiwaniom merchantów.
Jestem cały czas przekonany, że jeżeli chcemy w płatnościach, szczególnie mobilnych, zachęcić klienta do tego, to trzeba zapewnić rozwiązania, które są przede wszystkim masowe, które są łatwe w użyciu, które są po prostu atrakcyjne dla klienta.
Jest to jeden z kluczowych tematów strategicznych dla naszego banku, dla mojego departamentu w szczególności.
Płatności się będą rozwijać jeszcze długo, bo gospodarki się rozwijają. Będzie się rozwijać płatności gotówką i kartą, ale najbardziej dynamicznie się będą rozwijać płatności mobilne.
Rozwijają się zarówno na Zachodzie, jak i głównie w Polsce. Także w nich należy upatrywać przyszłość płatności.
To jest największe wyzwanie. Przechodzimy w stronę poszukiwania źródeł e, przychodów dla organizacji zajmujących się procesowaniem płatności. Jak na tym zarabiać? E, myślę, że wcześniej czy później będzie trzeba poinformować e, konsumenta, że wygoda, tak, że convenience fee jest tą opłatą, którą konsument będzie widział, a także procesowanie dotychczasowych środków płatniczych, czyli gotówki, przejdzie w stronę procesowania po prostu płatności bezgotówkowych, gdzie będą się również te koszty procesingu pojawiały.
Przede wszystkim, co wydaje mi się najistotniejsze w tej chwili, to zmiana struktury rynku płatności, a więc wejście na rynek uczestników, którzy dotychczas nie istnieli, którzy stanowią alternatywę dla banków. To z jednej strony, z drugiej strony przejście modelu płatnościowego z regularnych rozliczeń płatności i kart na ewidentnie pojawiające się wdrożenia rozliczeń mobilnych.
Bardziej myślę o płatnościach właśnie mobilnych, czyli te rozwiązania, które na przykład inicjatywa stworzenia standardu płatności mobilnych, inicjatywa sześciu dużych banków polskich, które chcą wprowadzić krajowy standard płatności mobilnych, a jest, wydaje się, inicjatywą taką unikalną w skali europejskiej.
Moim zdaniem tego typu spotkania są bardzo ważne, ponieważ one dają taką szansę na szersze spojrzenie. Codziennie zwykle komentujemy dużo rzeczy wewnątrz, mamy podobne pomysły. W takich miejscach, w takich momentach jest sporo inspiracji, więc głównie moim zdaniem to jest taką wartością tego typu spotkań.
Z jednej strony no, wysłuchać interesujących wykładów, prezentacji, dowiedzieć się o tym, w jaki sposób ten biznes będzie się rozwijał oraz wymienić się przemyśleniami ze specjalistami i fachowcami właśnie tutaj przybyłymi.
Rozmawiamy na co dzień, a tutaj jest fajne miejsce, żeby spotkać się wszyscy razem i niekoniecznie na kilka godzinnych spotkań można parę spraw załatwić.
To forum jest ważne, bo pozwala wymienić myśli z wieloma ważnymi partnerami, z wieloma ważnymi graczami rynku płatnościowego. No i pozwala pewnie też uaktualnić naszą wiedzę o tym, co nawzajem sobie oferujemy, na co dzisiaj jesteśmy gotowi.
Takie spotkania są bardzo potrzebne. Tutaj jest bardzo wąskie grono specjalistów, czyli osób merytorycznie znających się na rynku płatności, na jakim etapie rozwoju on w tej chwili jest, jakie ma problemy przed sobą, jakie są wyzwania przed naszymi systemami.
Dobór prelegentów, dobór tematów jest taki, że, że naprawdę warto tu być i posłuchać i powiedzieć o tym, co z mojego, z naszego, z punktu widzenia P K O Banku Polskiego dzieje się w tym biznesie.
Wierzę w to, że na takim dużym poziomie ogólności, kiedy nie rozmawiamy do końca o technologii, a o możliwościach współpracy i o tym, co się na rynku dzieje, widać dopiero luki, które W takim newralgicznym momencie, jaki mamy teraz, czyli w momencie, kiedy nie ma jednego standardu, kiedy wszyscy zastanawiają się, jak tego użytkownika mobilnego e, dotknąć, jak e, zarobić na tym trudnym rynku e, i nowym rynku, e, myślę, że takie spotkanie jest niezwykle potrzebne.